Szkolenie praktyk NLP jest chyba najpiękniejszym, najwspanialszym wydarzeniem w moim życiu, jeżeli chodzi o szkolenia. Byłem uczestnikiem około, nie wiem, 50 może szkoleń różnego rodzaju, ze sprzedaży, z zarządzania. Natomiast szkolenie praktyk powoduje, że przychodzi ktoś na szkolenie, ktoś po prostu, ktoś. I z każdym dniem stajemy się innymi ludźmi. Znikają nasze ograniczenia. Z każdym dniem stajemy się coraz bardziej otwarci. Zauważamy rzeczy, których wcześniej nie dostrzegaliśmy. Czyli obserwowanie drugiego klienta i rozumienie jego świata. To, czego wcześniej i ja osobiście nie dostrzegałem. Dostrzegałem to na całkiem innym poziomie. Poziom komunikacji, na którym pracowałem wcześniej, dzisiaj mogę powiedzieć szczerze, że był bardzo płytki. Praktyk NLP daje niesamowite możliwości obserwowania zachowań ludzkich. Tego, jak się zmieniają emocje, w którym momencie, w jakie emocje i w jakie stany emocjonalne jesteśmy w stanie wchodzić. I jak szybko z tego wyjść, jak zmieniać następnego człowieka. To jest po prostu niesamowite szkolenie. To jest piękne szkolenie. Wychodzi osoba, która jest już naprawdę sobą z tego szkolenia. Wchodzi ktoś, wychodzę ja. To jest piękne szkolenie. Mariusz jest facetem, który niesamowicie potrafi dostrzegać zaawansowaną lingwistykę. To mi się u niego najbardziej podoba. Generalnie technologia technologią i sam pracuję na takiej technologii codziennie, natomiast to, w jaki sposób, jak szybko potrafi pewne powiązania konstruować, dostrzegać, powoduje, że w ułamku sekundy jesteśmy w stanie tworzyć sobie, kreować rozwiązania w tej głowie. Rozwiązania. Nie wiem, można by się tu zachwycać różnymi innymi metodami, tak? Ale chyba to jest chyba, wydaje mi się, że to jest jego największa zaleta. Po tych szkoleniach już nic mnie nie ogranicza. Po tych szkoleniach już nic mnie nie ogranicza. Tak jak po praktyku, tak teraz po praktyku i po masterze. W zasadzie uzmysłowiłem sobie wiele rzeczy, których trochę nie dostrzegałem. Wydawało mi się tylko, że one siedzą gdzieś tam w mojej głowie, natomiast tu wszystko tak poukładałem, jak foldery w komputerze. Po prostu torpeda. No. Wiem, co robić przez najbliższe 2 lata. Dzień po dniu, godzina po godzinie, tydzień po tygodniu. To jest niesamowite po prostu. Poukładanie sobie tych celów na linii czasu, tak? Usunięcie wszelkich ograniczeń. No i to jest niesamowite po prostu. To jest niesamowite. Są to wspaniałe szkolenia. Wspaniałe doświadczenie, wspaniałe szkolenie. Każdy, kto się zdecyduje na te szkolenia, gwarantuję, że już nie będzie tym samym człowiekiem. Będzie potrafił wychodzić z negatywnych emocji w ciągu ułamka sekundy. Wchodzić równie szybko i równie szybko wychodzić.